To jakby pan mógł tutaj odnieść się do artykułu Wprost dotyczącego Stowarzyszenia Patria Et Lex.
Znaczy, nie widzę specjalnego powodu, dlaczego ja miałbym się odnosić, bo tutaj zarówno pan redaktor, jak i niektórzy inni próbują urabiać mnie, że to jakieś, nie wiem, moje stowarzyszenie, że, że ja tam mam z tego jakieś, nie wiem, pożytki. Nawet jedna z posłanek twierdziła, że jestem beneficjentem, co kiedy zagroziłem procesem, to dopiero zmieniła zdanie, a przynajmniej przestała się publicznie na ten, na ten temat w ten sposób wypowiadać. Pewne insynuacje, które są zawarte też w tym artykule, no uważam, że nie przystoją, ponieważ nie ma tam żadnych dowodów na jakiekolwiek przekroczenie prawa, na, na, na przestępstwa. Jeżeli powołujemy się na e, wyniki Najwyższej Izby Kontroli, e, audyty, e, no przeróżne instytucje, bo tam tych kontroli było bardzo dużo, z tego co ja wiem, tylko że ja to obserwuję z boku, naprawdę z boku, no to myślę, że jeżeli tam zarzucono jakieś jedno, drugie czy, czy trzecie, według mnie drobne potknięcie, to nie jest to powód, żeby oblewać pomyjami i to stowarzyszenie, a przede wszystkim ludzi, którzy je, je tworzą, ludzi, którzy tam pracują i ludzi, którym to stowarzyszenie pomaga w tych swoich punktach pomocy. Ja nawet nie wiem, ile jest tych punktów, szczerze mówiąc. Wiem, że są rozsiane w kilku powiatach, ale ile ich jest, nawet nie wiem. I proszę mi wierzyć, ja powtarzam to jak mantrę od wielu miesięcy, a państwo jakby nie chcecie tego przyjąć. Kiedy moi współpracownicy wspominali mi, ja już teraz nie pamiętam, jak to było określone, to gdzieś było tam albo w biurze, albo gdzieś w okolicach biura. No, że tam chcą założyć takie stowarzyszenie, chcą, chcą pomagać ludziom. Ja mówię, że proszę bardzo, tylko mówię, jedna podstawowa zasada. Wasza działalność, my jesteśmy w wolnym kraju. Ja za komuny walczyłem o to, żeby każdy miał prawo do, do stowarzyszania się, żeby każdy miał prawo do swobodnego wypowiadania się. I dzisiaj, kiedy żyję w tym kraju, no nie wiem, czy do końca wolnym na dzień, na dzień dzisiejszy, ale wierzę, że ten, na, na nasza ojczyzna wolna będzie, macie prawo, róbcie, moi drodzy, tylko to ma nie kolidować z waszą pracą w moim biurze poselskim. No i nie koliduje, tyle, tyle powiem.
A nie uważa pan, że to jest brak etyki związany z tym, że, że to jest brak etyki związany z tym, że pańscy współpracownicy z biura poselskiego tworzą to stowarzyszenie?
Przepraszam?
No więc tutaj jest to zachwianie takie, dlatego że pan jest bliskim współpracownikiem pana Zbigniewa Ziobro, więc tutaj może być ten konflikt interesów.
Znaczy, <clears throat> w ogóle nie wiem, dlaczego panu przyszło do głowy pojęcie, że to jest brak etyki, wie pan. No jest, jest, to, jest to jak najbardziej etyczne, jeszcze raz powtarzam. No młodzi ludzie, nie, nie wszyscy młodzi może tam są. Ja nawet nie znam wszystkich członków, wie pan, tego, tego stowarzyszenia i proszę mi wierzyć, ja nawet nie znam ludzi, którzy tam pracują. No jeżeli przychodzą i mówią, że oni chcą coś robić, bo są pełni energii, bo chcą pracować dla Polski, bo chcą pracować dla, dla ludzi, no to co ja miałbym im zabronić? Bo gdybym ja im zabronił tej działalności, to dopiero byłoby po pierwsze nieetyczne, a po drugie niezgodne z prawem.
Czyli wszystko jest zgodnie z prawem i tutaj nie ma żadnych konfliktów.
Jak najbardziej. Tak, jestem przekonany, że wszystko jest zgodnie z prawem.
Według mnie nie ma tu konfliktu sumienia, albo jeszcze nie zadał mi pan tego pytania, ale ja panu odpowiem, bo już odpowiadałem na nie tam dziesiątki razy. A dlaczego siedziba tego stowarzyszenia jest vis-a-vis mojego biura poselskiego? Ano dlatego, proszę pana, że mieli w innym miejscu w mieście i się przenieśli. I kiedy się przenieśli, to jeszcze się śmiałem, powiedziałem, oj, będą z tego, będą z tego problemy, wie pan. Nie wiem, czy wykrakałem, czy po prostu prorokiem byłem.